Cześć wszystkim, z tej strony Gierczymy całe dnie. Dzisiaj nagramy sobie kolejny odcinek Minecraft na moda, modpacku, który sam stworzyłem przy pomocy modów, których nie stworzyłem. Zatem przejdźmy już do filmu. Okej, zatem za start myślę, że w tym odcinku poruszymy em, temat andezytu. Z tego powodu, że no po prostu. <laughs> Więc myślę, że do zrobienia kwarcu, który nam jest potrzebny do diorytu, który możemy zrobić z kwarcu, przydałoby nam się złoto, które nawet produkujemy i na przykład to ten kwarc byśmy mogli później przetransportować gdzieś i zrobić jakieś fajne rzeczy. Zatem zróbmy to.
Jeszcze co możemy zrobić, to możemy zobaczyć, czy nasz chunk loader działał, który postawiłem w ostatnim odcinku. Nie jestem pewien, czy on generował drzewa po prostu. Przez ten czas, jak my tu robiliśmy wszystkie inne rzeczy. Dobrze, tu się drzewo generowało, jak ja poszłem, ale czy coś dużo więcej się uzbierało, zaraz zobaczymy. A... Chyba nie. sto pięćdziesiąt trzy, chociaż może. Może to działa. A... Tutaj nie... Aha. Chwila, zaraz zobaczę F trzy plus B, nie, G. A, a tutaj mogło... No dobra, to do trzech chunków to zróbmy wtedy. Czyli... Albo nie. No dobra, niech już będzie to wszystko załadowane. No. Mm. To chyba to jakoś nie działa na rośnięcie drzew, w nawiasie mówiąc random tick speed. Um, no cóż, nie random tick speed, tylko no, że jak gracz jest w pobliżu, to rośliny rosną. Tak to chyba jakoś działało. Przykładowo kaktusy tak mają chyba. I rzadko można znaleźć takiego moda, który to usuwa. Nie, nie wiem, że wczytuje te chunki. Ciągle się generuje. Niby ja z tego korzystałem, myślałem, że to działa, ale ewidentnie chyba nie działa. Powinno być tam chyba dużo tego więcej, chociaż jest mało sadzonek, to jednak nie wiem. Zobaczymy w edytorze naszym. A, a to się na przykład robiło, to git chyba. Oj. O.
Niech się to robi. I zaraz będziemy... O, a ja mam już pięć staków. A, trochę za... No trudno. Trochę za dużo to jakoś nieduża różnica była. No. A teraz tak, chcę zrobić deployerek. Więcej deployerów, które wymagają więcej rączek. Przez co mogę zrobić sześćdziesiąt cztery deployery. Jej! Super. Więc teraz będę mógł sobie zrobić naszą fabrykę. Tylko lepiej chyba by było właśnie zrobić jakąś tymczasową fabrykę, bo nie chcę tam jakoś naruszać um, natury, przez co możemy zrobić na przykład pociąg tam, który dostarcza rzeczy z naszej zwykłej bazy. Może tak o, to rozwiążemy. No. Nie wiem. Um. <clears throat> Spróbujemy to jakoś obczaić, żebym mógł tak biegać. O, jeszcze jedno serduszko. Okej. Super! Teraz mogę biegać! Jej! <laughs> Jej! <clears throat> Usuńmy sobie szybko tego waypointa. Hmm. I tam szybciej dojdziemy niż bez biegania. Muszę sobie zrobić farmę jedzonka, no. No. A to może działa, jak tu dopiero dojdę. Bo widziałem, że tam drzewo rosło. No zaraz zobaczę. Zresztą. No niby, niby jakbym tu był. Ale no nie wiem. Nie wiem szczerze, co o tym myśleć. No ale no. A jak się robi Treasure Switch? Nie wiem, jak to się jakoś wymawia. Um, nie wiem, jak to się jakoś wymawia, ale no, no cóż. To jakby wykrywa, ile jest rzeczy w jakimś miejscu. Chociaż zawsze jakbym, chciałbym mieć jakiś magazyn tego, więc podejrzewam, że zrobię wyj-, nie, nie wiem w sumie, jak chcę to zrobić. Ale list tylko to. A, to by tak to wyglądało, że to wyjmuje. Tylko ja chcę mieć trochę te drewno dla siebie, ale nie mam jakichś tych materiałów. Um, hmm, jak to móc ładnie zrobić? Może... Hmm, nie wiem. Ale... O, o, o.
Nie wiem. Zaraz, zaraz coś wykombinuję. Chociaż może. Nie wiem, dobra. Spróbuję na razie o tak po prostu. Może po prostu zrobię bez, no, ym, bez limitu. Znaczy, że z limitem. Naszą... No, jakby to powiedzieć. No. No, no, mniejsza z tym. Nasze, no, nas, naszego storage drawera. O, o to chciałem powiedzieć. A może nie tak, tylko... Zaraz zobaczę. Mm. To możemy wtedy zrobić tak. O. O tak. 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 Tutaj damy filtr. Albo w sumie po co filtr używamy na tym, skoro możemy po prostu kliknąć tak i tym itemem. Bo to jest przecież jeden item. Mm. Item drainy to jest trochę więcej żelaza i koperowy, a to, to nie jednak. To może, to może inaczej to... Oj, nie tak ja to chciałem zrobić. To po prostu zróbmy tak i zrobimy tutaj taśmociąg. O, o taki mam pomysł wtedy. A, zróbmy jakieś koło. O ile jakieś mamy, nie mamy. Właśnie chciałem to wykorzystać. Okej. To będzie wszystko kłaść. No, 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 no. No jest dobry według mnie pomysł. Super. I, i nie wiem, i dołóż, dołóżmy gdzieś tutaj. Okej. A nie, nie, jeszcze dalej, bo trzeba zrobić inne rzeczy. Na przykład te deployery. <laughs> Okej. I nie mam, nie mam tej prasy, no tak. Ach, to nie ja. Mamy crafting, tu nie. To ja zaraz jeden szybko skraftuję. O... Oj, nie to ja chciałem zrobić. Aj. Mm. Nie, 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 akurat nie skrzynkę chciałem robić.
Okej. I dajmy sobie, nie wiem, na przykład pięć. I jeszcze dwa przerobimy. To nam wyjdzie pięć łącznie. Więc w tym momencie byśmy mogli po prostu poprowadzić, no, długość. Tylko że w sumie będziemy lepiej według mnie, żeby to szło jakoś w taki sposób, że weźmiemy sobie tutaj skrzynkę na środek i zrobimy z niej drawer. I teraz postawimy do tej skrzynki drawer. Albo w sumie obróćmy go jeszcze. Chociaż dobra, niech będzie już tak, jak był. I teraz możemy wszystko zabrać, zrobić z tego, no, jak to, no, mm, taśmociąg, no. To ja miałem na końcu języka. Więc zróbmy z tego taśmociąg. A jakbyśmy teraz to połączyli ładnie. No po prostu zróbmy, hmm, jakby to. O, to raczej będzie ze sobą tak połączone. Mm. I wtedy nie wiem, nie, tak nie możemy tego zrobić. To muszę zrobić jakoś tak. I tak, nie wiem, krótkie, długie. I tak. I tak, to jest prędkość jakaś. Jest szybsza. No. Tutaj na przykład byśmy po prostu dali jakoś na dół. Chyba. Hmm. No trochę monstrum powstało. A nie lepiej po prostu tak. Nie, na dół się nie da. Tu, aha. No dobra, no to niech będzie już tak. O. Chociaż może jak tak zrobię. Nie, tak nie mogę. Dobra, niech będzie już. Um, zaraz tu przyniosę. No. No, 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 prasę. O, prasę. Prasę ja chciałem mówić. Żeby to nam wszystko zrobiło. Weźmy sobie, tutaj postawmy szuty chyba, żeby wrzucało nam zinc albo żelazo. Raczej z żelazem pójdziemy. I dobra, niech to już będzie to wrzucę. O, tak będzie lepiej chyba wyglądać. I możemy teraz pójść hmm, w tą stronę w sumie. Yy, i pójść pod ziemię.
I nie wiem, i wykopać jakieś pomieszczonko małe. A w sumie to szybko sobie, z-, nie language, tylko żebyście więcej tutaj widzieli. Um, no, brightness. Który chyba nic już nie zmienia. A, zapomniałem. Może, może jakiś resource pack to zmienia. A, chyba nie. No cóż. To będzie na przykład do góry szło. I zrobilibyśmy tutaj przykładowo jakieś wielkie koło. Drugie koło. Trzecie koło, czwarte koło. Tutaj to małe koło byśmy dali. Przepraszam, że nic nie widzicie jakoś chyba. Hm. Okej. Tutaj woda będzie mogła lecieć na dół. A, to zróbmy tak i tak, i tak. O, kręci się. Ja nawet tak mało widzę, wam powiem. Hm. Zaraz się zapewne wykopie. O, okej, jest. A, więcej wody, więcej wody. Mm. Wejdźmy tutaj niżej już. Niszczymy to. To, to nam grodzi. No. I teraz tak. Pójdźmy to, opuśćmy tutaj. Um, I pójdźmy tutaj. O. I teraz to my możemy zabudować. Chyba. To jakieś coś działa, że zero. Zero produkuje. No nie, nie, dobra. Nie, to dobrze. Oj.
A, i teraz tak, skąd to wychodziło? Stąd. Czyli stąd musimy poprowadzić wyjściowy kabelek. No, czy obracane coś, żeby to się działało. <laughs> Git. To działa na razie. O, a tak, tak działa git. To możemy niby spowod-, nie, tak nie zrobię tego. O, hmm. To może... Może tu coś? Gearboxów nie mam przy sobie. To mogę jeszcze pokombinować. To w dobrą stronę się kręci, jakbym zrobił tak. Na dół ja to chcę. A, na dół chyba się nie da. Hmm, tu też się na dół nie da. To w złą stronę leci, jakbym zrobił tak. I przyspieszenie? To chyba zadziała. Jest! Chyba to rozwiązałem. Um, teraz możemy tu wstawić shaft i w złą stronę się kręci. No to. Lecz dlaczego? To się w dobrą kręci. Dobra, dobra, już, już rozumiem. A nie może... A nie, czekaj. Po prostu tak pyknie. Jo. To działa. Jej! Super. Teraz mogę iść po mechaniczną presę do swojego, do swojej bazy. I się przy okazji przespać, żebyście coś w ogóle widzieli. Um, Okej. Już prawie jesteśmy. Okej. Więc weźmy sobie materiały na mechaniczną presę. Co nam się przyda? Na pewno to sobie odłożę. Tak, mamy to, więc mechaniczna presa. Mechanika. No.
Mechanical press. Blok żelaza. Ok, i nie wiem, na przykład zróbmy raz, dwa, trzy, cztery. Cztery staki na teraz. Czyli dwa staki się wyprodukują. Aha. Chyba dobrze. Okej, już prawie. Hmm. No i znowu nie mam jedzonka. Okej. Mamy to, teraz możemy skraftować sobie nasz Mechanical Press. I nie wiem, o, mamy tu już dwa szuty, no tak. E, postawię teraz sobie Mechanical Press i wrzucę tak. Raz, dwa, raz, dwa. I powinno zaraz tutaj przejść dalej chyba. A, nie połączyłem tego, no zapomniałem, no. O. No trochę to tak brzydko dosyć wygląda, no ale, ale cóż. Um, dobra, tempo będzie dobre. Dobra, i tak jakoś dużo z tych torów nie będę korzystać. Lecz jeszcze zobaczymy. Oczywiście to nie jest jakoś pewne. No, ta prasa jakoś dużo wolniej chodzi, co może spowalniać nasz system. Um, już widać tutaj, że coś tu mamy zrobione. Dokładnie dwa. Więc uważam, że to będzie koniec tego odcinka. Będę tutaj trochę siedzieć pomiędzy odcinkami, ale nic innego nie zrobię. Więc do zobaczenia.